No w sumie to dobre.
Hejka ludziska, z tej strony Survivor i jest ze mną.
Daxter, cześć. Da, um, właśnie. Daxter, cześć.
I nagrywamy Harry'ego. Tak, ten odcinek od razu będzie od latania na miotle.
No ty zobacz, jak się nagrywa lepiej, a nie.
Co?
Zobacz, jak się nagrywa.
Dobra. To Harry ma okulary na głowie?
Mhm. A ty już nagrywasz?
Mhm.
Aha.
Tak, i musimy robić kółka.
No.
Ej, tu pisało, że... O, ja cię... O Boże. <laughs> Ja cię... Nie obrazicie się, jeśli nie zrobię wszystkich. Albo zrobię to kalecznie.
Nie. Też nie umiem wszystkich.
Ale na pewno lepiej niż ja. Ej, tutaj podobno był sekret, tylko nie wiem gdzie. Ej, a wiem. On, ten sekret jest za witrażem tam na górze.
Mhm, mhm.
A to się od razu może otworzyć, jak tam podlecę?
Tak, tak. Mhm.
A to fajnie, tylko zrobię jeszcze kółka parę. Ogólnie im więcej zrobimy tych kółek, to więcej dostaniemy punktów. Więc warto. Okej. Otwieraj się, karta. Dobra, fasolek nie będziemy zbierać. I tak dużo jeszcze znajdziemy w grze, to po co je zbierać?
These rings should challenge you.
Ja zawsze myślałem, że ta nauczycielka od yy, latania to McGonagall.
<laughs>
Moja siostra tak samo.
W zimę tradycyjnie oglądam całą serię.
Hmm. Cztery, połowa. I połowa czasu. czterdzieści cztery kółka.
Nieźle.
Ale wszystkich chyba nie będzie. Jezus! O Boże. Kółko straciłem. Wracaj tu. To jest właśnie głupie też, bo yy, jak, jak, jak... To znaczy tak, musimy przelecieć przez kółko, yy, zanim otworzy się kolejne kółko. To jest na czas. I na dole jest poka... Kurde, przelatuj przez to. Pokazane, ile tych kółek jest, ile zrobiliśmy.
You get your natural talent is.
siedemdziesiąt... siedemdziesiąt trzy albo dwa było.
Full display, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor. I also congratulate you for being the first student to find the secret room since eighteen sixty-seven. From now on, you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu.
O Boże, ale on ma okulary.
<clears throat> No, dziwne.
Takie pingle. Ale on nie zawsze ma. Bo jak ćwiczyłem przedtem latanie na miotle. E,
On ma taki, on ma taki dziwny na początku komnaty tajemnic. Jak taki filmik jest.
tak? Ale, ale nie zawsze te okulary są...
Mhm.
O kurde, znowu chcę chodzić w A S D. Nigdy się nie przyzwyczaję. Tak, teraz będzie zaklęcie Alohomora.
A ja właśnie nie umiem sterować strzałkami, a jestem przyzwyczajona do W A S D.
Ja tak samo. Coś mi powiedzą ci Ravenclawowi. Nie. Aha, teraz nie mogę tego zrobić. Dobra, e, idziemy na zaklęcie Alohomora.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learned in The spell I learned is Alohomora.
Ale mogę nauczyć się...
It will open magically locked things.
Co tam masz do picia?
Wodę.
Zwykłą?
Mhm. Ja cię taka smarkula będzie mnie uczyła.
Hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Do, które, do którego momentu nagrywasz?
Nie wiem, piętnaście minut, jakoś tak. Taka smarkula będzie mnie uczyła. Panna czarne buciki i białe rajstopki. Ale jest dobrze. osiemdziesiąt pięć procent.
That's excellent, Harry.
Dobra, wejdźmy sobie na YouTube, ja będę potem nagrywał sobie Harry'ego.
Get to that, you know.
Mhm. Ona dała mi punkty?
The hang of this.
No, właśnie to jest trochę głupie.
Bez konsultacji z nauczycielem. Jaka smarkula? Dlaczego mi nie da od razu pięćdziesięciu punktów? To już byśmy wygrali.
No, no, no właśnie, no właśnie.
O, teraz było dziewięćdziesiąt sześć. Fajnie, może cztery razy to zrobimy.
That was really well done, Harry. Professor Flitwick for at least ten houseworks.
Taka smarkula będzie dawała punkty.
Practice makes perfect, so give it another go.
Profesor Fiklik dałby ci za to dziesięć punktów. Ale ona nie jest profesor Flikli, tylko uczennica. Kurde, ale wyszłem za linię, trudno. Może będzie? Będzie, będzie, będzie?
Mm, liczę na ciebie.
Nie.
Oh well, give it a try.
To wszystko przez nią.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson. That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
Rzuć na nie czar Alohomora. Dobra.
You've got it! Now, can you find the two secrets in this book? Try the bookcase.
Jaka jeszcze będzie podpowiadać? Nie docenia Harry'ego. Karta, karta. Jakiejś baronowej. Mnie to właśnie wkurza, że on w każdej części musi tak podnosić te karty. Znaczy nie w każdej.
No, znaczy w pierwszej.
No właśnie. Ile mamy tych kart? Co? Nie no, Slytherin chyba se żartuje. sto dwadzieścia osiem punktów mają.
I tak wygracie, więc nie ma się czym przejmować.
No wiem, ale to jest troszeczkę denerwujące. Oni dostają punkty za każde proszę i dziękuję.
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest. Cast Alohomora to unlock it.
Dobra, ona sobie już poszła, ja cię. Zostawiła. Nie tu samego. Żaba. Ona nawet nie była nam potrzebna. Ale żeby się nie zmarnowała. <clears throat> Kuferek. Nie pamiętam tego zaklęcia dokładnie. Czy ono było w książce?
Charms class is through this door.
Przeczytałeś wszystkie książki Harry'ego?
Nie, przeczytałem jedynkę i siódemkę.
Aha, ja do piątki. Ale później mi się już nie chciało. Ło, ło. A filmy oglądałeś wszystkie?
Mhm.
Ja tak samo. Od czwórki robią się głupie. Moją ulubioną częścią jest trójka. Jako film.
Mhm. A moją jedynkę. I siódemkę.
Mhm. Dobra. A, ten przy tym ich nie chciał dać fasolki. Dobra. Nie mają fasolek. Uuu, kuferki.
W gry to nie grałem yy, Harry'ego w dwójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę i siódemkę. Obie. Pierwszą i drugą część siódemki.
Mhm.
O, ten fajny profesorek. Ten gnom.
O dwudziestej zakończymy, bo jest mój serial.
Aha, a która jest?
To dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć.
O, to może następna książka i kończymy.
No dobra. Ale teraz masz to dodać.
Mhm. Aha, ja mówiłem wam, że... No nie mówiłem. Odcinki nie będą trwać chyba trzydzieści minut, gdyż Fraps mi to strasznie tak na piętnaście partów podziela, to się tak strasznie, ale to strasznie złącza i długo się przesyła na YouTube. I to mnie denerwuje. Dlatego może będą jakieś... O kurde, wyszłem poza linię, trudno, trudno. Poprawmy. Dlatego będą tak do dwudziestu, od piętnastu do dwudziestu minut. osiemdziesiąt sześć. Dwójce mi się nie podoba to.
Co?
Takie te rysowanie tych zaklęć za pomocą strzałek. To jest zdenerwujące w dwójce. To znaczy w dwójkę nie grałem, ale widziałem u ciebie.
Mhm.
I u kuzynki. Poprawmy. dziewięćdziesiąt trzy.
A dazzling effort, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor. Let's continue with the lesson.
sto dziesięć punktów.
No to gratulacje.
I wszystkie ja zdobyłem pewnie. Ciekawe, czy inni gryfoni tak samo zdobywają.
A gdzie teraz jesteś?
Na wyzwaniu Wingardium Leviosa czarowanie.
Kiedy będzie to zapis, książka?
dziewięćdziesiąt. A już niedługo pewnie.
That was awfully close.
Niewiele brakowało mi jeszcze, powiem.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice this spell.
Mm.
Follow me, Mister Potter.
Dobra, idziemy za tym gnomem. Szkoda, że jest jego tak mało. Tylko dwa razy go pokazali w filmie.
Duży.
Tak? Dwa?
Chyba tak. O ja cię.
A chyba gnoma, gnoma w ogóle nie pokazali.
Jego pokazali w pierwszej części.
Mm, Nie pamiętam.
E, tam przed trollem to było. Co tak czarował i ten taki, co wszystko niszczy. Taki, co zaklęć zapomina.
Dobra, em, nie wiem, nie pamiętam, muszę sobie przypomnieć, jak obejrzę film.
Nie, nie, tylko nie one. Błagam, nie. Te gnomy. Nienawidzę tych gnomów. Chociaż bardziej wolę je niż takie chochliki. Ja ostatnio właśnie zacząłem oglądać filmy Harry'ego. Gwiazdka. O, jest książka. No to to byłoby na tyle mm, z tego odcinka. Więc dziękujemy wam wszystkim bardzo za oglądanie.
No.
I pożegnamy się z wami teraz.
No, no to cześć.
No cześć, do następnego razu.